Krzysztof Skiba i Paweł Konio-Konnak kojarzą się z wizerunkiem wesołych, satyrycznych artystów i faktycznie poczucie humoru ich nie opuszcza, co mogła zaobserwować publiczność podczas spotkania w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej. Oprócz programów telewizyjnych, występów scenicznych i działalności muzycznej zajmują się również literaturą, oczywiście na wesoło.
Myślę, że to spotkanie jest okazją do poznania innej twarzy ludzi znanych z telewizji. Kto by przypuszczał, że słynny Paweł Konio-Konnak, który no szalał w programie e, Gwiazdy tańczą na lodzie, ma z Jolą Rutowicz, znajomy, znajomy Stachurskiego, Maryli Rodowicz, Dody, zespołu Boys i wielu, wielu innych, a także zespołu Perfect, Kultu, Dezertera i, i Violetty Villas, że ten człowiek ma także swoje podziemne e, życie wewnętrzne e, i to i na jak wysokim poziomie ocenianym, prawda, przez tutaj e, ludzi z absolutnego parnasu literackiego.
Z Wiolą Rutowicz i Gosią Andrzejewicz. Michała Wiśniewskiego i Violetty Villas.
W trakcie spotkania artyści promowali swoje najnowsze książki. Jedna z nich, autorstwa Krzysztofa Skiby, to zbiór zarówno znanych, jak również tych zupełnie nowych felietonów satyrycznych. Książka ukazała się pod tajemniczym tytułem Opowiadania podwodne.
Opowiadania podwodne, dlatego że część z nich była drukowana w prasie podziemnej w, w latach osiemdziesiątych, w pismach tak zwanego drugiego obiegu. Natomiast opowiadania podwodne to taka właśnie metafora pewnego podziemia, innej, innego świata, innej rzeczywistości, ale też jest jakby drugie wytłumaczenie tego tytułu, mianowicie takie, że lektura tych opowiadań podnosi ciśnienie, a wiadomo, że pod wodą jest inne ciśnienie.
Kolejna książka to zbiór wierszy autorstwa Pawła Konio-Konnaka pod chwytliwym tytułem Dzieła zebrane i wylane.
Najnowsze moje dzieło, czyli dzieło zebrane i wylane, to trzy tomy w jednym, taka praktyczna yy, składanka największych literackich przebojów Konia, od tomiku Sztuka restauracji poprzez Randkę z mutantem.
Wśród nich znajduje się Król Festynów, nominowany do zeszłorocznej Nagrody Literackiej Nike. Aktualnie artyści intensywnie pracują nad wydaniem kolejnej książki.
Kolega Skiba, kolega Konio i nasz zacny przyjaciel Jarek, doktor Janiszewski, lider formacji Bielizna i wokalista formacji Czarno-Czarni. Piszemy książkę o alternatywnym Gdańsku lat osiemdziesiątych. Będzie to taki tryptyk gdański opisujący kulturę trzeciego obiegu. No wiemy, że obieg pierwszy to był obieg oficjalny, komunistyczny, który nikogo nie interesuje oprócz generała Jaruzelskiego i I P N u.
Oficjalny.
Obieg drugi no to tak zwana opozycja oficjalna, Solidarność i okolice. Obieg trzeci to właśnie my, czyli jak mówi tytuł naszej wspólnej pracy, muzycy, artyści i anarchiści oraz wariaci.
Krzysztof Skiba zaprosił także do lektury książki pod tytułem Big Cyc na barykadzie rock'n'rolla, która opowiada o początkach zespołu. Na koniec artyści zaprezentowali dwa filmy dokumentalne opowiadające o happeningach Skiby w latach osiemdziesiątych.
Także jest to czas.